Tak.
No i jak? Nie, a masz Faceita?
E,
Jak nie wiesz, co to jest, to mów, luz.
nie wiem co to.
No i git. To zagramy M M A, dam ci kod do Steama. Bo jest tu! Witamy serdecznie!
Halo.
Witam.
Wyluzowany Jurson! Mega bardziej wyluzowany ziomek.
Okej, bo mnie... No jest zajebiście. Witam, drogie panie, serdecznie.
Ha, drogie panie, witaj, chuj! <laughs> Kurwiarz!
Zostaw... Zostawcie suba bandurze, bo warto.
Dokładnie.
Czekaj, ja to trzeba założyć.
No i nada.
Jurson, gdzie grasz, Jurson?
Zbejtuj mnie, Adrian.
Dobrze.
Idźcie w trzech na B!
Jurson, gdzie grasz? Dawajcie.
Jurson, idź na B, dawaj.
Coachu Jursona, ko coachu Jursona.
Idziemy w B czy gdzie?
Jurson jest za mocny.
B, dawaj, dawaj Jurson B.
Na B musisz, Jurson, stanąć tam na ławce, wypierdolić im kilka kulek i tyle.
Ja idę B.
Lewym się strzela Jurson, no to wiesz, bo grałeś z Izakiem.
<laughs> O, B biegają. Najdy.
Za B S-em sobie Patryk robisz.
Short.
I short, kurwa. Trafiłem jednego.
O za...
Aj!
Dobra, nierozgrzany, tak? Spokojnie. Nie, nierozgrzany, nierozgrzany, nierozgrzany.
Dziwnie chuj się gra.
Trzeba rozgrzać się.
No i teraz.
Ale ticket.
Spokojnie. Spokojnie. Wow, dobra tego! Dobra, to jest... Dobra, Jurson.
Ale ma luz, kur... Jaki ma luz ten Jurson.
Jaki on ma luz ten chłop.
Esunia, wariacie.
I Jurson w ogóle forsuje w drugiej, dawajcie, forsujemy.
Dokładnie, ja kupuję pompę, chłopie, wbiegam.
Gamy, kuźwa.
<laughs>
Króciutko. Daj mi busta, daj busta, daj busta, Adrian, daj busta.
Idę, idę, idę. To nikogo nie będzie.
O jest, mida. Y, Konektory podchodzą.
Jurson, pomagaj.
Bo zaraz się w... Naprawdę.
<laughs> Ale ty chłopie w tych oksach to flesza nawet nie dostaniesz, to musisz się wpier...
No.
Jezus, dużo dziewczyn pisze do mnie.
A dawaj na masaż nuru. Jedziemy.
Krzesło jest.
Drogi panie, nie pisać do mnie teraz.
Ciekawa zagrywka, Patryk.
Zamknij mordę. Ja myślę, że on zginie.
Dwa.
No, ale wyjebał.
Ale ci wy...
Ale oni tu napierają na tych M M-ach.
trąbę.
Mi się wydaje, że on ma trzy mecze. Nie kupuj, nie kupuj, Jurson. Gramy eko.
Na prime, no.
Ej!
Co, co jest? Co tu się dzieje, kurwa?
Ej, debile, tu jest friendly fire.
Ej, ale co tak pierdzi?
Gdzie?
Kuba, dziękuję, że to zrobiłeś, nie? Coś mi odblokowałeś w głowie. Kuba mać.
<laughs> Już są se piwko matuje.
<laughs>
To nie jest piwko.
To co to? A, dzik!
To jest dzik.
Dziczek.
Ender.
Myślałem, że wojak mocny.
Ja nie piję alkoholu na live'ie.
Ej, y...
Nie, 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 nie dam rady. osiemdziesiąt jeden mniej. Zero ma.
Yeah.
Widać.
Co kurwa za dźwięk?
Kurwa jeba. Nie rób ci s***.
Pokój masz j***ny.
Under.
Nic cię nie może wyprowadzać z równowagi.
Dawaj, dawaj.
I siedzi w klatce, to jest...
Dajesz Jurson, na midzie jest, na midzie jest Jurson.
Klatka to jest akurat dla niej dobre. Dobra, kurde, masz płynną tę grę. Ja chyba gram kurwa dziesięć herców.
Hmm.
No ja mam monitor Predator trzysta sześćdziesiąt sześć herców.
Powiedzmy semu, że to się tak zawsze wydaje.
Ale co ty rzucasz, ty kur...
Kurwa mać.
Więcej sprzętu niż talentu widzę. <laughs> Jaką ty masz dziwną pozycję, jak ty grasz w ogóle.
Bo ja jestem wyluzowany.
No.
Ty siedzisz, jakby cię potrącił samochodem.
O kurwa. No kurwa tak siedzi, to prawda.
O to tu kurwa chodzi z tym krzesłem, tylko... Nie wiem, o co chodzi, ja tak mam czasami.
Ale czego ty masz takie wygięte?
Chyba rzeczywiście w samochodzie.
No bo kurwa... Mam nowe dwa już.
A co to za dwa krzesła?
No dwa te.
Strzela, kurwa.
To dla ciebie?
No.
A co to kurwa za udawanie?
Patryk, nie udawaj, kurwa, nie udawaj.
Co? Jurson!
Masz.
Jurson!
Kurwa, nie dzwonić do mnie teraz.
Ej.
No wrzuć mi na plecy to kur...
Musisz mówić, gdzie są.
Dziewczyny do mnie dzwonią bez przerwy.
Dupki? To jest kurwa to! Ale kurki czy w porządku takie fajne dupeczki?
Kur-
Już są szlaufy czy nie?
Jak chcesz, to mogę ci pale oddać.
Nie, nie!
Jak chcesz, to mogę ci pale oddać.
Nie, ja mam narzeczoną, wiesz?
B nikt nie kryje.
A, no to ryba.
Chuj, nie? Też tak myślę. Mega lipa się odjebała.
A gotuje, a gotuje dobrze chociaż?
Mega chuj chyba ją.
Skakuję do okna.
Chyba się jej pozbędę, wiesz? Jurson!
Będzie shorta szedł, kurwa.
Musisz na agresywnie tutaj, na agresywnie.
No.
Musisz wyzywać swoich, naszych, swoich, wiesz, kumpli z drużyny. Tak słyszysz, Kuba pokazuje.
Jurson, musisz się obudzić coś delikatnie.
Musisz się obudzić, musisz, możesz
Że
Chyba za bardzo wyluzowany jesteś.
pocisnąć z kimś.
ja jestem miły dla każdego.
No kurwa.
Kurwa, ty jesteś rozjebany?
Głównie. Mamy głównie.
Mogłeś go kurwa chociaż obić.
Ładnie merga.
No kurwa jebana.
To jest, to jest!
Ja się wkurwiłem.
Jestem takim gównem.
Tetris.
Daj mi rękę. Ja p***dolę, jak ty grasz! Co to jest? Jakbym kurwa odrzutowca wsiadał.
Tu się dziwię, że on nie zabija,
Ej, dobra, ej, on ma ogólnie Kuba tragiczną pozycję, nie?
No ma, ma.
A jak sensik, bo on gra na moim sensie chyba.
Nie.
Nie jest źle.
A widziałeś, jak J D M grał?
On leży na fotelu,
Ta, J D M leżał wyjebany cały.
No to to jest Polish kurwa J D M. Pit Kręgiel.
Under. Under dużo.
Zjedź, zjedź ten under, zjedź under, zjedź under.
Dawid, co to za magiki?
Flesza mi dali.
Oni są pod B, bo ten sk...
No są, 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 obity jest jeden. No, under mogą być.
No jak oni siebie dolają.
Tak, się zabijają.
Aha.
To X D.
O, obiłem kogoś. Ty Kuba, ty masz skok na scrolla?
Na scrolla, no.
A on nie ma. On ma zmienianie broni na scrolla.
A, on skacze na spacji, to dlatego on ma taki movement kręgla i dzisiaj nie mógł skoczyć nigdzie. Przecież na spacji się nie da skakać.
Ja też mam na spację.
No znaczy...
Tak. A na spację plus na scrolla, nie?
Tak.
Można mieć i na spację i na scrolla, ale...
Ja mam taki szak. Ja mam na Z w ogóle patrzenie w lewo, jak chcesz.
Co?
No na Z.
Co to jest patrzenie w lewo?
No, Z plus left, czyli jak trzymam Z, to się...
Wyjebali
To mi się obraca do lewej. Że klikasz Z i kręci się w lewo myszka, kumasz?
Ale on ma w ogóle, jakby jak ma biurko i ma klawiaturę, to nad klawiaturą jest sześć centymetrów nad klawiaturą już się zaczyna monitor.
Nie wierzę, kurwa.
Ej, Dawid, dawaj Marlboro tam.
Dobrze, Jurson!
Obity
Nice, i do lewej chyba, sandwich.
Lewo jeszcze, lewo, lewo.
Pod sandwichem chyba. Dawaj, kurwa, z jajem. Brawo! Tak masz grać, chłopaku.
Brawo!
Chodź na chwilę.
Zostaw, zostaw. Gdzie?
Chodź tu, chodź tu. Patrz tego, patrz tego M K Jursona.
Nie.
Patrz, no nie bój się, no.
Zostaw mnie, Adrian, kurwa, zostawcie mnie. Zajebiesz mnie, zajebiesz mnie.
Debilu.
No jest, a kur... szmaty jebane.
Nice. Jurson, ty żyjesz, bracie?
O, żyję spokojnie.
Będzie nowy TikTok?
Będzie, będzie.
No i zajebiście.
Co to za timeout? A.
Pod waszą piosenką.
Wow.
Na różnej gumie jak bungee.
<laughs> Podoba ci się ta piosenka?
Na różnej gumie jak bungee. No chłopie, to jest lepsze niż każdy rap.
Ej, dobra, ja muszę nagrać.
Wiedziałem, kurwa, że to zrobisz, jebana.
To.
To nie dla ciebie, no to ty...
B.
Ja w rękę.
Zauważyłem.
Nice.
Mamy to!
Na luźnej gumie jak bungę.
Dymy, kurwa, kuźwa, ale ja dymy.
Pomóż mi. Dobra, jeb... grę dla śmieci jebany. Ten tick rate, tick rate jebany.
No, no, no.
Wszystko wina tick rate'u.
Ale mi wyjebał.
Serio, serio.
No bo na tych M M A chuj jest tik normalnie by
No
Jest tick rate.
weszło, no.
jest, jest. Rampa jest, awka, uważaj chyba.
Dawaj, Jurson, jedziesz. Ajajaj, no był szybszy. Jurson zrobił szybciej killa od Szeligi.
Tak.
Ty, chociaż kurwa nie jem grutów jak on na live. To jest smarki kurwa nosem, kurwa jak kret i sobie je kurwa jak kret.
Ja tak kur-
Ty nam rzucisz mi?
Jurson!
Co tam Bandura?
Najebałbyś e, Szeligę? Wygrałem z nim dwa jeden.
Kuźwa, oczywiście tak.
<laughs> Skaczą.
Jurson, masz broń na A.
Ostatni ma kur...
Jurson, weź sobie broń, broń.
dwa H P, dwa H P, dwa H P.
dwa H P. Jurson, on jest twój. Mamy pakę, pamiętaj.
Na Szemkę, Jurson.
Jest, widziałem go na szorcie.
A wupka, a wupka, bierz a wupkę. O, lo, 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 lo.
Na szorcie go widziałem, pa, tutaj zaznaczam.
Zamknij ryj, na go troluję.
No, no nie jesteś debilem, kurwa.
A.
Wyjeb mu, ma dwa H P, kurwo, dwa H P.
Nic się nie stało, Jurson.
Na wślizgu.
Z kontrolem.
Co kurwa, gdzie on jest?
Może być C T. Może ci przeszedł.
Brawo.
No.
Wronek nie wyzywa Jursona, dobrze?
Ale to nie Jursona wyzwałem, tylko kurwa Bandurę, bo mówi, że, ma, że go troluje. To nie było Jurson do ciebie, jak coś.
Boże, ja biorę, kurwa.
Dobra, ja jestem kurwą. Jebaną. Jurson, ile masz siana?
A zajebcie tą kurwę z tego Tetrisa, on jest obity.
Masz z bańkę? Masz z milion złotych na koncie?
Kurwa.
Do Jursona chyba lożki cały czas wypisują, że on w Bungie gra. Cały czas do siedzi.
Kurwa. Co za szmata.
Kuźwa.
<laughs> Dobry wideo wysłałeś, kurwa, rzeźniczek.
Napluł mi na M K pewnie.
Oj, te kobiety mnie wkurzają.
No.
Gronek kup mi. Digla.
Co ten śmieć zrobił, bo wyszedł do mojego samochodu. Mamy to.
Jursona, jaka influencerka ci się najbardziej podoba?
O, którą influencerkę byś szkrobnął?
No. Która ci się najbardziej podoba?
Byś jej k***a Barabasza wytargał.
To zależy jak...
Dawaj, dawaj jakąś.
Kurwa, nie wiem.
Dawaj.
Wszystkie prawie są, wszystkie prawie są znane.
O.
O. Ale nie, nie wytargał.
Według mnie, no to chyba lepsza...
Chodźcie pod B.
Według mnie to lepsza chyba Lexy.
Lexi?
Nie no, to da...
Zasnął być lepszy?
O.
No. No.
Lexi jest niepełnosprawna, Jurson.
Zjadłbym z nią jakiegoś McDonalda. Zaproszę ją do McDonalda, jak napisze do mnie.
Nie pakuj się, bo ona jest niepełnosprawna.
Lepsza niż Nikita.
Łatwiutko!
Jurson, masz mi jakiś tekścik na podryw? Jakiejś dupeczki fajnej?
Fotkę widzowie.
Już nie daję tekstów.
Dawaj, kur...
No nie daje?
proszę cię, dawaj, bo on nie może nic zajebać.
Dawaj. No ja nie, właśnie nic nie ogarniam, nie? Za dupy.
Proszę cię.
Mam, ale są mega zboczone teksty.
Mida, mida, Bronek, mida.
Dawaj, dawaj.
Ej, jakie, no dawaj, daj jakiś.
Dawaj, idealnie do nas, chłopie.
Dawaj, zajebiste, zajebiste.
Dawaj, Jurson, nie krępuj się.
Normalnie, my sami swoi.
Dawaj normalnie.
Nie chcę, żeby potem nie było banu jakiego.
Spoko, to ci nie będzie, ty sami swoi, kurwa, stary.
Nie, nie będzie. Na luźnej gumie jak Bambi.
Dawaj jakiś tekstik na podryw.
Dobra, jesteś taka gorąca, że jak włożę moje... Jak włożę mój, moją parówkę, to zmienię się w kiełbaskę.
O kurwa, jaki tekstik.
Kiełbaskę.
O kur...
Tak powiem dupeczce, to będzie moja?
Zaraz czekaj.
Ej! Kuba.
A ja
pięć H P mam.
No i chuj.
Ja jeszcze, jeszcze jakiś.
nie muszę używać tekstu.
Wygrałem tego mini waflu.
Dawaj jeszcze jakiś. Ty jesteś dziwny.
O kurwa.
<laughs>
Ja pierdolę.
Ale takie, takie jakieś, no takie, nie, wiesz, bez przesady, takie jakby ktoś naprawdę chciał dupkę poderwać.
Ja nie potrzebuję alkoholu, bo zawsze jestem napalony twoją miłością do ciebie.
O kurwa!
Uuu. O.
O kurwa!
Uuuu.
Short masz.
No i kręgiel, kurwa, jeden v dwa. Słyszę oczywiście kolegę jednego w dżungli, jednego shorta, ale on idzie na C T.
Kręgiel.
Jednak zawraca. No i niestety odsmokowany. Będzie wychodził od prawej strony smoka i dostanie pizdeczkę. trzy, dwa, już. Wspaniała akcja. Tak zwany klasyczny kręgiel. Strike.
Na ty mordę, co ci przyjdzie do mnie? Już są blondynki czy brunetki?
Smoke okno.
Ech. To, to i to.
<laughs>
Wszystkie biorę.
<laughs>
Ale siadł smoke.
Duży, duży zapas gumek to mam. To spokojnie. Na każdej wystarczy.
Kurwa!
Ruchałeś tych dupeczek.
Jaki masz przebieg, Jurson?
Jest na shorcie.
Ile wypierdoliłeś dupeczek?
Ej!
No ja pierdolę.
O ja pier... Zaraz się wkur...
Lol X D.
Uważaj.
Jurson, jaki przebieg?
Ile dupeczek?
Nie będę mówił.
Ale stówka pękła?
Ile wyobrażałeś?
Mogę powiedzieć, że dwieście powyżej.
O kurwa
Ło, kurwa.
O
ma.
Dwa.
Wyjeżdżasz dwieście dup, chłopie?
No.
Taki numerek te sprawy.
Nie ma ch...
Nie no, jak nie?
Kiedy ty, kiedy ty niby wyrobisz dwieście dup, Jurson?
No stary, codziennie czepię jedną, mam dwieście w rok.
Uciekł.
Normalnie.
Sejwuj, kocha.
No uciekaj, ty kurwa, narkoman. Siadło okno jak złe. No kurwa, podlaź mi pod celownik, ty szmato!
Dobra, jesteś.
Jak ja kurwa stoję się strzelam z oknem, debilo. Dobra, to jest kretyn, nie?
Dobrze, Jurson.
Karma! Karma, ty kurwo!
Karma to jest twój posiłek, catering, ty śmieć.
Karma, ty kurwo jebana!
Kurwa psie, karma.
Karma, śmieciu!
Ty kurwa w Zolandzie jedzenie kupujesz. Na Franowie, ty kurwa. I pieczątki zbierasz.
Ja mam dosyć.
Nie no, kurwa, go skubana dostał, nie?
Ej, kurwa, kościół pana dostałem, nie?
No X D, X D.
X D.
Wyskocz. Kurwa.
Ty już masz StatTraka na kursie?
Niestety nie.
To byś to mógł zainstalować, byś miał dwieście.
Agata ma.
Się podoba. Adrian się nie pierdoli, słuchaj. Pierdla kurwa bezużyteczna.
Do kogo ty mówisz, do siebie teraz?
Nie, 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 tu mi ten. Wronek pod nogami biega.
Kliknij tabulator. Tab... A, okej.
To jest szmata, jak ja przed chwilą heada wyjeb... Już dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj.
PlayStation.
No kurwa, to ja jestem niedojebany.
No nie, ale...
No kurwa, co to było? Co ja...
Chodźcie B na pełnej, kurwa.
Jurson, grasz dużo w C S A?
To zależy.
No nie widziałeś na TikToku już z iloma osobami grał?
O.
Nice.
Zakiem gramy.
Siema, ocenisz T M X Red Bull siedem?
Izak mnie na... Kur...
Ta, no.
Izak... Kurwa. Izak mnie słowo nauczył grać w tego T S A.
Okno.
A gdzie Kuba?
No Kuba dostał bana.
Śmiecie. A jebać mu starego, kurwa, mój refleks dziada jebanego. Szkurwa mać.
Wow, jakie rymy, kurwa, tutaj.
No co ja robię?
Szkoda nerwów, Bandura.
Łaszka,
Daj to ma W P śmieciu.
łaszka, łaszka. Nie, dobra, B. Mogłem dać.
Ale na chuj rolujesz ty śmieciu, no wygrajmy ten mecz z Jursonem, kurwa.
No ja się staram, ty się kurwa nie starasz, nie?
Jebana. Ken jest, kurwa.
Jest C S ustawiony.
Ja nie widzę dzisiaj. Jurson jest mega wychillowany. Ty prowadzisz, Jurson, sklep z panelami?
Przecież to mogę ci sprzedać. Dla ciebie po pięćdziesiąt złotych.
Kurwa. Tanio.
Jaka idealka, kurwa, cicho.
Weź się tak.
No i chuj, dojechali mi rampę.
Dobra, jadę kur...
Jedziesz, kurwa, Jurson.
Strzel we mnie. Ej, strzel we mnie.
Nie. Nie mogę.
Dajesz Jurson, kurwa. Wychodź.
Rampę dojechał.
Dobrze, Jurson, znaczy...
Bożeż ja pierdolę.
Kurwa. Weszli tu, stary.
A to być...
Wow.
O, no i chuj, koniec. Koniec tego.
Das.
Koniec tego, dobra. Dziękuję bardzo, Jurson, za gierkę. Wszystkiego dobrego. Ja kończę, uciekam.
Dziękuję, pozdrawiam.